Wyglądało to tak, że usiadłem przy komputerze i chciałem się zalogować na swoje konto jak zawsze. I gdy chciałem wpisać mojego maila, to on...
I wtedy na wszystkie trzy telefony przyszło to samo powiadomienie, czyli wylogowało cię z Google. W tym momencie tata dostał es em es-a od kolegi. I zobaczyliśmy, że ktoś prowadzi transmisję na żywo. To był jakiś obcy człowiek. Ale nie byliśmy w stanie poznać, czy to jest naprawdę mojej mamy kanał, ponieważ sami zobaczcie, nazwa się, zmi- się zmieniła na Cardano Foundation, było inne logo i ktoś prowadził live'a. Ale jedno było pełne, pewne, że to jest mamy kanał. Subskrypcje zostały tak samo. I właśnie ta, wtedy tata przyszedł do komputera i chciał się zalogować, ale coś nie poszło zgodnie z planem.
Wyglądało to tak, że usiadłem przy komputerze i chciałem się zalogować na swoje konto jak zawsze. I gdy chciałem wpisać mojego maila, to on, o wysłuchajcie, był ten mail. Ale jak chciałem kliknąć dalej i wpisywałem swoje hasło, wyskakiwał komunikat, że niestety moje hasło jest złe. I w Google jest tak, że można się chyba na cztery albo tam pięć sposobów y, przypomnieć, jakby przywrócić hasło. No i jak tylko klikłem właśnie, że zapomniałem jakby hasła o przywrócenie, link pomocniczy na mailu nie dochodził do mnie w ogóle, dochodził do tego e, cyberprzestępcy. Następnie numer telefonu był wpisany już nie mój, Światło? A jego. Następnie weryfikacja dwuetapowa w Google tak samo była dla niego. I to chyba było na tyle. Także kompletnie nic nie mogłem się zalogować, nic nie mogłem sobie przypomnieć hasła, bo on jakby przejął nawet mojego maila, moje hasło, moje dane kontaktowe, wszystko. A co się z tym związało? Google się wiąże z tym, że właśnie to jest YouTube. Dlatego też nawet nie mogliśmy się zalogować na YouTube'a. Dlatego to była z piątek, już około północy się zrobiło po tej całej akcji. E, napisałem maila do Google, mm, ale niestety odpowiedź dopiero pierwszą, jaką mogłem uzyskać, to był poniedziałek, ponieważ Google w sobotę i bodajże w niedzielę nie pracuje, bo nie odpisywali. Odpisywali, odpisywali, odpisywali.
Tato, ale może wyjaśnij widzom, jak to się w ogóle stało, że em, zhakowali twojego maila.
A więc słuchajcie, ja wam wszystko wyjaśnię. Nie wiem, czy wiecie, czy jesteś youtuberem, czy też nie jesteś youtuberem, a w przyszłości chciałbyś być youtuberem i w miarę na jakiś wysoki poziom wejść i zajść, to wiąże się z tym, że odzywają się do Was przeróżne, przeróżne firmy z Polski, jak i z zagranicy. No i między innymi ja jako menadżer kanału Nikoli i swojego, i Moniki Antczak Vlog zarządzam tymi mailami i odpisuję. I no bo jest bardzo dużo czasami mm, współprac, żeby podpisywać polskich, ale od powiedzmy dwóch, trzech miesięcy zaczęły się też anglojęzyczne współprace. Eee, tylko z tym to się różni, że te anglojęzyczne, słuchajcie, współprace polegają, takie dziwne są, w ogóle to jest taki haczyk, bo w Polsce wymagają mniej więcej, żeby powiedzmy reklamować dany produkt, nie wiem, dwie, trzy minuty, najlepiej jakbyście reklamowali produkt, cały film, ale kto by to oglądał, słuchajcie, to lokowanie produktu. A do nich y, łatwo to rozpoznać, bo ten mail od tego hakera jest taki łatwy, że on wymaga, żebyście tylko nagrali trzydzieści sekund, słuchajcie, danej, danej reklamy u siebie na filmie i on wam oferuje, słuchajcie, y, duże pieniądze za to. I to już jest też podejrzane, bo może duże kanały zarabiają bardzo dużo pieniędzy, tak i mniejsze zarabiają mniej pieniędzy za współpracę. Dlatego jeśli widzicie, będziecie w przyszłości e, youtuberami, czy jesteście youtuberami, to musicie uważać na takie maile, bo oni oferują, żeby dana współpraca, przykładowo jest firma X, nie wiem, reklamuje koszulki i oni, a jest ta firma przykładowo też w Polsce, duża, i oni ci podsyłają link, w który masz kliknąć i wybrać sobie produkty. I ja, słuchajcie, kiedyś takiego hakera, bo oni często piszą, załatwiłem w ten sposób, że mu napisałem, dobra, nie ma problemu, możemy wybrać takie produkty, ale kliknę sobie z polskiej strony i wybie- Nikola sobie wybierze przykładowo dane t-shirty i tak dalej, i tak dalej.
I jak mu tylko odpowiedziałem na to, że Nikola sobie wybrała te t-shirty z polskiej strony, a nie z tego jego linku, co się kończyło na końcówkę jakąś kom, w ogóle amerykańska była, anglojęzyczna, tak nagle cisza i nie odpisują. I to słuchajcie, takich maili mieliśmy mnóstwo. Postaram się wam być może pokazać jakieś te maile, żebyście też wiedzieli, jak to wygląda. Ale od miesiąca, słuchajcie, pozmieniało się to, że oni się tak wycwanili, ci hakerzy, że teraz potrafią podrobić stronkę, przykładowo stronka, wam powiem, nie wiem, yy, Zara, ciuchy, znacie, to potrafią tą stronkę podrobić jeden do jednego, jeśli kliknie, klikniecie w ten link. I ta stronka tak samo wygląda. Ale później jest opcja, powiedzmy, gdzieś zalogowania się albo coś tam pobrania. I właśnie w tym momencie, kiedy klikacie w to, ten wirus się wam wgrywa na komputer. I ja nie sądzę, że u nas takiej sytuacji nie było. Yy, ja tego zawsze pilnowałem, słuchajcie, ale mówię, jak od, od ostatniego, słuchajcie, czasu zdarzają się bardzo, bardzo oryginalne te współprace w języku już polskim, no to ciężko to jest. W tym momencie jest coraz ciężej to rozróżnić, czy to jest oszust, czy to nie jest oszust. Jedynie możecie rozpoznać to, że właśnie oferują trzydzieści sekund reklamy, bardzo duże niby pieniądze do zapłaty i jeśli ich piszą po polsku, to często jest taki trochę gdzieniegdzie wyhaczycie łamany język, że dziwnie się zakańcza, albo w środku. Tak jakby, słuchajcie, wpisać po angielsku tekst w Google w translatora i on tłumaczy to na polski. Wiecie, to nie tłumaczy tak jakby jeden do jednego, no bo w sumie się nie da. I po tym też możecie właśnie to rozpoznać. Przepraszam za to światło. I to jest właśnie to, co chciałem wam powiedzieć, że teraz coraz bardziej podchodzą ci hakerzy profesjonalnie, jeden do jednego, język polski i stronka wygląda bardzo podobnie jak do zagranicznych czy do polskich waszych reklamodawców.
No ale słuchajcie, naprawdę już jest wszystko dobrze, wszystko powró- powróci do normy, filmiki będą się pojawiały dwa razy w tygodniu, ale naprawdę to, co ja przeżyłam, ten szok, przerażenie, to naprawdę nie życzę nikomu um, i uważajcie naprawdę w internecie.